Cześć, witam na kanale Rowerowe Zapiski. Dzisiejszy odcinek poświęcę podróżowaniu na krótkich i na długich dystansach. Dlaczego y, warto wybrać rower Full suspension w granicy od All Mountain do X C? Wszystkie rowery, które są już enduro czy downhill, absolutnie się do tego nie nadają, choćby dlatego, że mają inną konstrukcję ramy i nie będą, nie będą komfortowe na takich długich dystansach, a już na pewno objuczone tym bardziej. Rowery All Mountain i X C to rowery z pełną amortyzacją, które się do tego jak najbardziej nadają. Można do nich zamontować na tył bagażnik, do którego można przytroczyć sakwy, na górę jakiś namiot i tak dalej. Z przodu oczywiście możemy dołączyć kolejne, kolejne sakwy. Możemy przytroczyć te wszystkie nasze bagaże, które są w naszym przekonaniu niezbędne i możemy spokojnie podróżować na krótkich i długich dystansach. Warto oczywiście wcześniej sprawdzić, czy nam się to w ogóle to będzie, czy nam po prostu będzie to leżało, czy taki tego rodzaj, ten rodzaj roweru objuczony właśnie sakwami, czy też w wersji takiej bardziej light, czy to nam będzie po prostu leżało. A ja jadąc do Portugalii kupiłem wcześniej ten rower, a tą podróż miałem już wcześniej zaplanowaną, to znaczy ona nie była, że tam bilety kupione i tak dalej, zero wyboru i, i kompletna w ogóle klapa, co tu robić. Nie, stwierdziłem, że no na pewno gdzieś ktoś produkuje takie bagażniki na ten rodzaj roweru. Po jakichś tam dłuższych, dłuższych poszukiwaniach udało mi się znaleźć właśnie firmę Thule i kupiłem ten bagażnik. Sam bagażnik waży około kilograma, jest wyjątkowo wytrzymały. Dużym plusem jest to, że można go zdjąć. Powiedzmy, wjeżdżamy sobie gdzieś do jakiegoś hotelu, a w pobliżu mamy fajne single. Zdejmujemy ten bagażnik, zdejmujemy nasze sakwy, bierzemy, bierzemy rower na singla, śmigamy tam cały dzień, montujemy z powrotem bagażnik, sakwy i ruszamy dalej do kolejnej fajnej miejscówy. Więc ten rodzaj roweru wydaje mi się po prostu równie świetnie nadaje się na, na podróżowanie. E, powiedzmy, nie wiem, po Europie, gdzie mamy ogólnie dostęp do części, do tego typu serwisów. E, Czy bym polecił taki rower na przykład, nie wiem, jadąc kompletną głuszę, gdzie będziemy przez setki kilometrów nie mieli praktycznie dostępu do żadnej, do żadnego serwisu, gdzie jak nam coś klęknie, to po prostu jest dramat.
Powiem tak, ten rower został przygotowany do bardzo dużych obciążeń. Jeżdżenie po górach i tak dalej, to są rowery, które wytrzymują ogromne naprężenia, duże upadki i tak dalej. One są w stanie to wszystko przeżyć. Objuczone tym dodatkowym towarem, myślę, że nie obciąża tego roweru jakby do końca na tyle, że on po prostu zaczyna skrzeczeć, zaczyna w ogóle gdzieś tam się naginać nieprawdopodobnie. Oczywiście, jeżeli będziemy takim rowerem próbowali zjeżdżać z jakiejś potężnej góry po jakimś bardzo nierównym terenie, no to się może okazać, że dodatkowe, dodatkowe obciążenie może uszkodzić ten rower. Ale jest większe prawdopodobieństwo, że na sztywniaku jadąc gdzieś mm, i zjeżdżając z objuczonym rowerem, no to jest większa szansa, że na pewno rozwalimy, nie wiem, obręcze, na pewno możemy uszkodzić oponę, na pewno możemy uszkodzić jakiś słabszy element spawu, ponieważ tam wszystko no, działa na sztywno. Gdzieś tam wszystko pracuje, natomiast i tak działa, działają spore siły i jest duża szansa, że coś <clears throat> może pęknąć. W tych rowerach wszystko biorą na siebie damper i amortyzator. I jeżeli zjeżdżamy w miarę, wiadomo, z głową, z, z takim objuczonym rowerem, jest duża szansa, że nic się temu nie stanie. Wręcz przeciwnie, zjeżdżając mamy ogromny komfort jazdy, bo to wszystkie, wszystkie nierówności są wybierane. Jeżeli mamy te wszystkie rzeczy w sakwach, to wszystko fantastycznie miękko pracuje. Mówię to z własnego doświadczenia, nie mówię tego jako inżynier, na przykład, nie wiem, konstruktor tego typu rowerów, bo nim nie jestem, więc się wypowiadać nie będę, ale jeżdżę objuczonym rowerem już od dobrych kilku lat i wiecie, i wierzcie mi, miałem okazję zjeżdżać naprawdę z dość skromych, stromych zjazdów, które były powiedzmy takie kamieniste. Nie zjeżdżałem oczywiście jakoś tak na głupa, natomiast zjeżdżałem na tyle szybko i na tyle, na tyle swobodnie, tocząc, ta rower się po prostu jakby swobodnie toczył, że nic się nie stało, nic mi nie wypadło, nic, oczywiście żadne sakwy się nie pourywały, nic sprzęt nie pospadał i tak dalej. Fakt, fakt miałem, ale to były bardzo ostre kamienie, uszkodziłem dętkę. Zdarza się to, zdarza się na każdym rowerze. Natomiast jeżeli tak mówię, podsumowując już tak, nie, nie, nie przedłużając, jeżeli macie takie rowery lub macie w planie kupić taki rower, a lubicie też podróżować, a nie, a nie macie miejsca, nie macie możliwości trzymania drugiego roweru, takiego typowego e, długodystansowego roweru, no to nie, nic nie stoi na przeszkodzie. W jednym z tych odcinków, w jednym z moich odcinków macie info na temat przedniego, przednich sakw i jak je montować i czym zamontować do, do goleni amortyzatora. W tym opowiem Wam po prostu trochę bliżej na temat tego bagażnika szwedzkiej firmy Thule, z którego jestem bardzo zadowolony. Mam go od samego początku. Nie było z tym bagażnikiem żadnego problemu. Fakt, jest pewna man-, pewien mankament, który producent powinien wziąć pod uwagę. To ta ramka, którą dołącza się, bo one są kupowane, niestety trzeba je kupić osobno. Ta ramka dołączana, która powoduje, znaczy dzięki której sakwa tym hakiem może się u dołu złapać i, i, i sama sakwa po prostu nie lata.
No to niestety to jest trochę słabo zrobione. Nie jest to, nie, tam nic nie pęka, tam, tam się po prostu tylko ta ramka lekko odgina. Problem oczywiście zawsze załatwia wszech, y, wszechwspaniała trytytka, więc problem automatycznie znika. Natomiast sam bagażnik jest bardzo wszechstronny, jeżeli chodzi o możliwość montowania różnych pasków trocznych, kompresyjnych, bo jest sporo takich różnego rodzaju slotów, gdzie można sobie coś przepleść i pozaciągać, poza, pozapinać, więc jest super. Sam bagażnik jest, no jak na, jak na taki bagażnik, gdzie głównym elementem metalowym to jest tylko ten, ta aluminiowa rura, która przechodzi przez, przez nad kołem. Fajne jest to, że możemy go szybko zdemontować. Tak jak wspomniałem, można się wybrać na singla i z powrotem to zamontować. Tu też bym popracował troszeczkę nad szybkością zmiany tego, na zasadzie jakichś takich klipsów, zapinek, jakichś takich motylków, czegoś, co dość szybko pozwoli nam założyć i zdjąć sam, sam, sam bagażnik bez ściągania tej, tego elementu, który zostaje mocowany do, same, do samego wahacza. Oddzielamy jedną część, śmigamy, wracamy, montujemy, jedziemy dalej. Więc pod tym względem tutaj można by było trochę popracować, natomiast tak jak mówię, nie jest to problem, są, tam są dosłownie cztery śruby do wkręcenia. Jeżeli macie jakieś pytania dotyczące tego typu podróżowania na tego typu rowerze, jakieś takie, których nie wiem, nie wymieniłem, nie, nie, jakoś nie wspomniałem o tym, chętnie odpowiem na te pytania. Ze swojej strony jeszcze mogę dodać, że no bo tak opowiadam o samych plusach właściwie jeżdżenia na tego typu rowerze, no to powiem o minusach. A minusem jest to, że jest to no, no niestety troszkę ciężka konstrukcja. Robi się to ciężko. Wiadomo, rower taki golas bez amortyzacji jest lżejszy z swojej natury rzeczy. Natomiast no, ten rower waży siedemnaście kilogramów sam, bez, bez, bez niczego. Pozdejmowane jest wszystko, waży mniej więcej siedemnaście kilogramów. No to jest oczywiście tylko i wyłącznie ten model. Jeżeli mamy ramę karbonową, no to oczywiście parę kilo gdzieś tam odchodzi. Coś, coś za coś, tak? Wygoda i komfort, no niestety no taka jest cena, że parę kilo będzie więcej, ale to nie jest rower wyścigowy. Podróżując zazwyczaj jeździmy raczej średnie tempo około między czternaście a, a, a szesnaście, powiedzmy średnia kilometrów na godzinę. Nie robimy też dużych dystansów, no przynajmniej ja nie robię dużych dystansów, bo nie jest taka moja idea, żeby robić po trzysta kilometrów dziennie, żeby gdzieś dotrzeć. Tak naprawdę jeżeli robię jakieś trasy, to, to, to staram się zrobić mniej więcej sześćdziesiąt, siedemdziesiąt, maksymalnie sto kilometrów, żeby, żeby nie paść po prostu do namiotu i, i, tyle, i tyle było z tego, z tego jeżdżenia, nie? Więc my, musi być jakaś jeszcze radocha z tej jazdy.
No i też nie staram się go już, z, oczywiście z doświadczenia, objuczać rzeczami, które są y, pozornie potrzebne. Tak naprawdę bez wielu rzeczy jesteśmy się w stanie obyć, mm, ale bo większość rzeczy, powiedzmy, nie wiem, możemy kupić w sklepach i tak dalej. No nie wiem, nie brałbym pięciu litrów wody, bo to nie ma sensu, kiedy mam, kurde, na całej trasie powiedzmy co sto metrów żabki, bo żabek jest oczywiście, wiadomo, jak w stawie, pełno. Więc, więc tak naprawdę jeżdżąc po Europie mamy bardzo duży komfort, powiedzmy, tego nie objuczania roweru, czy to takiego klasycznego, czy to na przykład takiego all mountain. Więc tu też odpada parę kilo. Tak jak mówię, gdybym się wybierał na Kaukaz, nie wiem, gdzieś jeżdżąc po Mongolii, stepy akarmańskie <laughs> czy akermańskie, gdzie naprawdę jest problem z zaopatrzeniem, no to w tym momencie no, rower robi się ciężki. Ale ciągle, ciągle powtarzam to, e, robi się, jest bardzo, bardzo wygodny. Ta podróż naprawdę przebiega fantastycznie, komfortowo. No wszystko pływa. No, no, no tak po prostu zamieniamy nasz rower e, po prostu w Land Cruisera, e, czy też e, Land Rovera Defendera i jedziemy sobie fajnie i wygodnie e, z, z takim bagażem. Dla mnie mega po prostu. Dlatego jeżeli będziecie mieli takie wątpliwości co do czego, co do e, czy kupić nowy, drugi rower do podróżowania, a tym sobie po prostu śmigać, czy zamienić od czasu do czasu e, waszego fulla na, e, na właśnie takiego Defendera. Oczywiście, że tak. Tymczasem bardzo serdecznie Wam dziękuję. Jeżeli macie jakieś pytania, chętnie na nie odpowiem. E, bardzo serdecznie Wam dziękuję, pozdrawiam. No i życzę dużo, dużo słońca, dużo wiosny, dużo lata. Nie wiem, kiedy będziecie to oglądać, więc no i zawsze szerokich, fantastycznych dróg rowerowych i pięknych miejsc do zwiedzenia. Pozdrawiam, cześć.